Witam serdecznie. Szczęść Boże. Jesteśmy w terenie nieruchomości Legionu Małych Dusz, dom Stara Szkoła. Dzisiaj chciałbym powiedzieć, co zrobiliśmy na dachu, jakie tam prace. Przygotowujemy już go do generalnego remontu, zrobienia ocieplenia dachu. Obecnie mamy wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a na wiosnę już chcemy ten dach zrobić. Od tego trzeba zacząć, bo to jest najważniejsze, żeby się nie lało od góry, a później będziemy następne rzeczy robić. Zaraz pokażę, co na dachu jest zrobione. Teraz to znaczy wrzesień dwudziesty czwarty rok. Został przygotowany dach na zimę, tak prowizoryczna naprawa, ponieważ papa była popękana w niektórych miejscach, dlatego zostały założone takie łaty, zaklejone takim środkiem do naprawy dachów, papa w płynie, i to zostało pozaklejane, żeby po prostu woda nie zaciekała, nie przedostawała się do wewnątrz, żeby mury już mogły trochę wyschnąć, mogły być przygotowane następnych etapów pracy. Jak widzimy, trochę tych pęknięć tu były, one zostały zalane masą taką naprawy dachów. No i ufamy, że to oczywiście jest taka pierwsza prowizoryczna naprawa tego dachu. On jest przygotowany na zimę po to, że później wiosną planujemy położyć na dachu styropian, dwadzieścia centymetrów styropianu i następnie na styropian taką membranę dachową, która dwadzieścia lat powinna wytrzymać, tak mówi producent. No i tam jest druga część dachu, nieco wyżej będzie robiona. Także to są te szczeliny zaklejone. Ufam, że do wiosny to będzie dobrze. A wiosną chcemy robić dalszą część dachu, jak Pan Bóg pozwoli. I oczywiście, jeżeli pozwolą ci, którzy nam wspierają za wszystkie ofiary, składamy serdeczny Bóg zapłać, wielkie podziękowania za wsparcie naszego dzieła, bo dzięki temu możemy dalej myśleć o remoncie, o naprawie dachu, a później dalszej części budynku. Serdeczny Bóg zapłać. Pamiętamy w mszy świętej, którą też sprawuję w intencji tych, którzy nas wspierają.
No ta papa nie była robiona praktycznie ponad dwadzieścia lat, nic nie było robione, także i tak jest w niezłym stanie. Myślę, że jest gorzej trochę, ale tylko są takie właśnie pęknięcia, przez które przedostawała się woda do środka. One są teraz już zabezpieczone, także myślę, że będzie dobrze i będzie można myśleć o dalszej części prac. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za to, że jesteście z nami, nas wspieracie. Ufamy, że razem będziemy budować Boże dzieło. Pan Bóg wszystkim błogosławi. Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.